Dzień dobry. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Dzisiaj sobie porozmawiamy o marketingu politycznym i jakie są różnice pomiędzy marketingiem politycznym a sprzedażowym. Marketing polityczny paradoksalnie na początku był bardziej prymitywny od marketingu sprzedażowego. W latach 40. i 50. w USA tylko limitował się do masowej propagandy. To znaczy założenie było takie, że są wyborcy, jest partia i wyborcy będą zawsze nam lojalni i będą podążać według nurtu partyjnego. Taki marketing, co tam dużo ukrywać, w Polsce to miał się dobrze aż do upadku żelaznej kurtyny. Czyli jesteśmy od Stanów Zjednoczonych dużo, dużo bardziej do tyłu. Później w latach 50, pod koniec lat 50., w momencie, gdy wchodzi na rynek bardzo dobry produkt marketingowy, jak na tamte czasy JFK, ale lata 60., 70. już to była era marketingu, gdzie marketing polityczny miał taką samą koncepcję jak marketing sprzedażowy. To znaczy zaczęło się robić pierwsze sondaże, przystosować produkt do miejsca, do klienta. I kandydat był traktowany jako produkt, który musimy sprzedać naszemu klientowi. Klient, wyborca był traktowany jako klient, jako konsument. Taka kolej rzeczy miała się bardzo dobrze, aż do lat 90., w momencie, gdy powstał wspaniały, genialny jak na tamte czasy marketing Billa Clintona, ale już początki, już ewolucja marketingu, można powiedzieć, że już była taka pewna hybryda, gdzie produkt zaczął być przystosowalny zaczął po prostu zmieniać się z marketingu sprzedażowego w marketing polityczny. To była kampania Ronalda Reagana, która na tamte czasy była bardzo nowoczesna. A więc jakie różnice są pomiędzy marketingiem politycznym a marketingiem sprzedażowym? Po pierwsze, musimy zwrócić uwagę, że wyborcy kupują wszyscy w marketingu politycznym, kupują w nawiasie, głosują u nas w tym samym okresie czasowym, jakie popełniła w ostatnich wyborach prezydenckich Platforma Obywatelska, to znaczy Komorowski miał 70% poparcia przez długi okres, przespał kampanię wyborczą, niespodziewanie wygrał Andrzej Duda. Kiedy został mianowany Andrzej Duda jako kandydat PiSu, wiele ludzi nawet nie wiedziało, kto to jest Andrzej Duda. Ale Co się stało? Jeżeli byśmy uważali w marketingu sprzedażowym, no to Komorowski by wygrał, bo przez długi okres miał 70% poparcia, czyli miał 70% rynku. Jego konkurent miał czasami, w niektórych sondażach miał 10-12%. W momencie, gdy się poszło głosować do urn, to był moment, kiedy Andrzej Duda miał więcej. Czyli w marketingu politycznym ważne jest, że najważniejszy okres to jest, kiedy się idzie głosować. Wtedy agitacja musi być bardzo mocna i musi być bardzo konkretna. W marketingu sprzedażowym niekoniecznie, bo wynik się liczy całodobowo. Następny problem to jest segment rynku. Segmentacja rynku jest dużo trudniejsza w marketingu politycznym niż w marketingu sprzedażowym. Przykładowo, jeżeli chcemy sprzedać komuś Ferrari, segmentacja rynku jest łatwa do zweryfikowania w marketingu sprzedażowym. Wystarczy sprawdzić zarobki osób i osoby, które zarabiają przykładowo 1500-2000 miesięcznie, najprawdopodobniej nie kupią sobie tego samochodu i będą. I już wiemy, że niekoniecznie musimy trafiać z takim towarem luksusowym do tego poszczególnego segmentu. W marketingu politycznym niestety tak nie jest. Każdy ma ten sam głos, jeden. Głosy są bezpłatne, nie płacimy, żeby głosować, ale co się dzieje? Badania naukowe potwierdzają, że niekoniecznie partie, które mają program tak zwany dla bogaczy, zawsze mają wyborców bogatych. I niekoniecznie to jest tak, że program, który jest przeznaczony dla biednego konsumenta, znaczy dla biednego wyborcy w tym przypadku, będzie miał odzew w biednych wyborców. Coś w tym jest, że się mówi, że taka, a nie inna partia chodzi kupować kawę do Starbucka, ale później walczy o klasę robotniczą. W marketingu politycznym też jest ciężko rozdać dobrze ulotki, dobrze dotrzeć do konsumenta. Dlaczego? Bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy mieszkańcami Teksasu Prowadzimy kampanię dla polityka skrajnie prawicowego w Teksasie i rozdajemy ulotki w biednej dzielnicy czarnoskórych, gdzie elektorat jest mocno lewicowy. Jeżeli dotrzemy z taką ulotką do tych ludzi, tylko ich będziemy agitować, żeby głosowali przeciwko nam. Czegoś takiego by nie było, gdy na przykład idziemy z produktem marketingu sprzedażowego. Bo przykładowo podaj, że na to idziemy reklamować kuchenki mikrofalowe, a może któryś, konsument, który nigdy nie kupił tego produktu, skusi się na ten produkt. Czyli ciężej jest pozyskać, a mianowicie jeżeli nie bierzemy dobrze pod uwagę segmentu i poparcia naszej partii, możemy po prostu zostać z kwitkiem. Nasza reklama nam może nie tylko nie pomóc, ale też zaszkodzić. I tego właśnie często właśnie przez partie polityczne są wynajmowani doradcy od marketingu sprzedażowego i właśnie oto są takie kwiatki. Marketing sprzedażowy nie jest kompletny. Marketing polityczny jest dużo bardziej skomplikowanym tworem w tym momencie. Oczywiście są pewne rzeczy, które są bardzo podobne do marketingu sprzedażowego. Na przykład ankiety. Robimy ankietę i na podstawie ankiet są tworzone programy polityczne. Tak samo się dzieje w marketingu sprzedażowym. Idziemy do konsumenta i pytamy, co chcemy, żeby konsument od nas kupił. Kolejna sprawa, bardzo też skomplikowana. Utrzymać swoją pozycję na rynku jest trudniej partią niż marką. Przykładowo Coca-Cola, kto ją prześcignie? Żaden napój gazowany w dzisiejszych czasach nie jest w stanie prześcignąć tego giganta z różnych powodów. Jest to bardzo stara marka, jedna z pierwszych, ma genialną reklamę, ma duży budżet pieniężny. Z partiami jest trochę inaczej. Po wyborach dla partii politycznych zaczynają się schodki. Dlaczego? Bo jeżeli obiecamy konsumentowi, czyli wyborcy, za dużo, jeżeli obiecamy wyborcom za dużo, ten cel stanie się nie do zrealizowania. I automatycznie mamy pewną grupę wyborców, naszych zwolenników, którzy głosują przeciwko nam. Wtedy jest bardzo ważne zniwelować te problemy, które się pojawiają, kiedy partia już jest przy steru u władzy.
Rzadko się zdarza w historii, żeby taka partia była tak stara i tak potężna jak marka Coca-Cola, która jeszcze rozprzestrzeniła się na cały świat. No, wyjątek to jest może partia Meksyku, partia rewolucyjna Meksyku, która rządzi dłużej niż partia Związku Radzieckiego, partia robotnicza w Związku Radzieckim. No, ale cóż, czasy dyktatury znikają bezpowrotnie, a w demokracji jest duża, wielka rotacja na rynku politycznym. Różnice w partiach politycznych a firmach konsumenckich to jest taka, że produkt, że lider partii i politycy są złożonym produktem skorelowanym między partią. Niestety tak nie jest. Kiedy idziemy kiedy robimy marketing konsumencki, jesteśmy tylko i wyłącznie nastawieni na produkt końcowy, na cenę produktu i na jakość produktu. Czyli staramy się, żeby jakość i cena produktu była jak najbardziej zgodna ze standardami, żeby konsument ją kupił. W partiach politycznych niestety tak nie jest. Wyborcy często pewnych ugrupowań są demonizowani, dehumanizowani przez przeciwników, tak samo jak politycy czy jak partia. Czyli wyborcy, politycy i partia to jest jeden produkt. Kolejny aspekt, jeszcze bardziej okrutny w marketingu politycznym, to jest taki, że czasami nawet drugi jest przegrany jak trzeci, piąty czy dziesiąty. Dlaczego? Na przykład u nas w Polsce w wyborach prezydenckich. Miejsce jest tylko jedno, a kandydatów jest około 20 na to stanowisko. Nawet drugi jest przegranym, który niestety tego stanowiska nie zdobędzie. I niestety tutaj jest, znowu mamy do czynienia z takim inną realią, z innymi realiami w marketingu politycznym niż w marketingu sprzedażowym. Dlaczego? Bo bycie numer 2 na rynku sprzedażowym jest dużo bardziej korzystniejsze czasami niż bycie numer 2 w marketingu politycznym. Jak widzicie, marketing polityczny, pomimo tego, że są pewne zbieżności między marketingiem sprzedażowym, ale jest to zupełnie inna dziedzina i inny twór. Zapraszam się zapoznać z moją stroną. Ja nazywam się Mariusz Czyżewski i zapraszam do lajkowania i subskrybowania moich filmów. Życzę miłego dnia.